Zapraszam wszystkich serdecznie do obejrzenia króciutkiej, no może nie takiej króciutkiej relacji, przedstawiającą pracę i funkcjonowanie serca, jakie wszyscy wkładają w przedszkole i żłobek Mały Europejczyk. Zapraszam do oglądania tego filmiku. Co dziś mamy za dzień fajny, powiedzcie mi.
Miki.
Co to jest za dzień dzisiaj? Światowy Dzień.
Myszki Miki.
Lubicie myszkę Miki?
Tak.
Dla tych, co nie widzieli naszego przedszkola, oprowadzimy z moimi najstarszymi. To jest Nataszka, moja córka. Niektórzy ją już znają. Przedstaw się, powiedz. Dzień dobry, jestem Nataszka. Wstydzi się, proszę bardzo. A ty jak jesteś, jak się nazywasz?
Amelka. Lena. Tatiana. Mariana. Oliwiera.
Oliwiera już też wszyscy tutaj pewnie znają, tak? Także pokażemy jeszcze raz nasze przedszkole od kulis. A że kamerzyści dzisiaj trafili na fantastyczny dzień, czyli dzień myszki Miki, to będzie co pokazywać. Idziemy dalej. To prowadźcie. Proszę bardzo.
Jesteśmy w korytarzu maluchów. Młodszych dzieci.
Ile mają lat?
1 lub 2.
1 lub 2. Dobrze. Teraz musimy wejść tutaj po cichutku, tak? Jest to korytarz, w którym akurat się spóźniliśmy. Zrobimy ciii, bo tu są dwulatki. Zapraszam po cichutku. Tutaj mamy windę przedszkolną. Winda przedszkolna prowadzi na górę. Jest to winda, która jest dla osób niepełnosprawnych, tak? Jeżeli jakiś rodzic jest niepełnosprawny albo jakiś dzieciaczek, tak? To może co? Wjechać tutaj do windy na wózku i wjechać windą wysoko na kolejne kondygnacje. Mamy własną kuchnię, tak? Marianka, co lubi jeść, no?
Ja wszystko lubię, ja lubię wszystko oprócz dyni i już. I sam ryż.
Kto lubi?
W przedszkolu chyba makaron z sosem i kluski. Moje jest ulubione makaron z truskawkami. Kluski i jeszcze makaron z truskawkami i jeszcze pancake'i. Ja lubię jeść kule cacki z ryżem suchym.
Dobra, teraz przekaż na...
No i jest makaron na sosie z truskawek. I jeszcze lubię jeść mięsko. Rosół i kopytka.
Super, bo Lenka to kiedyś nikt nie wie, ale prawie nic nie jadła, tak? I brała sobie z domu, a teraz już je rosół i kopytka, to jest wyczyn. A co Nataszka lubi?
Pancake.
Jednym z większych atutów naszego przedszkola jest to, że mamy własną kuchnię przedszkolną, tak? I catering, tak?
Catering.
A, no i catering mamy, dziękuję za reklamę. Tutaj mamy obiadki abonamentowe, które również rodzice kupują, wasi, tak? I zamawiają na abonament. Jak odbierają dzieci z przedszkola, to mogą sobie taki obiadek przyjść i odebrać. I obiadki są tu pakowane. Tutaj z boku, tylko nikt za mną nie idzie, jest co? Wielki gar. Uwaga. Czego? Zupy jest wielki gar. I tym się charakteryzuje własna kuchnia, że jest dostosowana do potrzeb przedszkolaków. Czyli gotujemy to, co oni lubią. Lubicie kuchnię, prawda, przedszkolną?
Tak, bardzo.
To jest jedno z fajniejszych miejsc w naszym przedszkolu. To jest gdzie jest najfajniej?
W kuchni.
W kuchni, bo tu się robi pyszne
Jedzenie.
I co można?
Podjadać. Tam jest sala kinowa i odbyła się bal Myszki Miki.
Tam jest sala kinowa, że dzisiaj mamy dzień Myszki Miki. To wejdziemy na chwilę i zobaczymy, co się dzieje na naszej sali kinowej. Prowadźcie panów.
A tutaj jesteśmy na korytarzu przedszkolnym. Mamy takie wózki dla dzieci żłobkowych. Wozimy dzieci tymi wózeczkami, żeby sobie mogły pospać na dworzu w tych wózeczkach albo po prostu pospacerować. Dzieci wyspane, panie wypoczęte, przyjemne z pożytecznym. A wiadomo, że nauczyciel wypoczęty i dziecko wypoczęte, tak? To jest coś wspaniałego. Więc o! Proszę bardzo, jak każdy chce być dzieckiem, przyjemnie być dzieckiem?
Tak.
Bo najpiękniej to dzieckiem być, tak? I z niego nie wyrostać. Te moje przedszkolaki są u mnie już ostatni rok, bo to już jest zerówka, więc niestety, ale widzę, że one chciałyby się cofnąć i być w żłobeczku, tak? No i właśnie, panie wychowawczynie wsadzają dzieci, opiekunki do wózeczków. Jak jest gorąco albo kropi deszczyk, to proszę siadać. Oliwierku, zaraz smoczusia przyniosę. Proszę siadać, proszę siadać. Zamykamy, tak, odpalamy. No to ku nowej przygodzie. Ile radości. A teraz idziemy właśnie z pierwszej kondygnacji, na której znajduje się żłobek, kuchnia, sala kinowa, sala do judo, sala do tańca. Wchodzimy wyżej na drugą kondygnację, na której znajdują się grupy trzylatków i czterolatków. Zapraszam. Tu znajdujemy się na korytarzu drugiej kondygnacji, znajdują się toalety, księgowość. Takie wejście do naszej przedszkolnej szatni. Wchodzimy tędy. Zapraszam. A dzień dobry pani, dzień dobry. Tu jest nasza przedszkolna szatnia. Tak ona wygląda. Jest to sala czterolatków. Zapraszam serdecznie. Tak ona wygląda, ta sala. Przestronna, bardzo dobrze wyposażona. Są to duże, ładne, przestronne sale. Na każdej sali znajduje się piękny drewniany domek, który ma kąciki, jest kuchnia, jest sklepik, jest fryzjer, jest miejsce na klocki, na samochody. To jest sala grupy czteroletniej. Zapraszam do łazienki. Na każdej sali znajduje się łazienka. Zapraszam serdecznie. Tutaj mamy łazienki. Piękne łazienki, tak jest, i Nataszka. Raz, dwa, trzy, cztery zlewiki, toaletki. Tak wyglądają nasze łazienki w przedszkolach. Tu znajduje się grupa dwuipółlatków, łamanych na trzylatków. Zapraszam. Dzień dobry.
Tak? Tak wygląda ta sala. Również bardzo przestronna, tak?
Bawimy się!
Bawimy.
Tam jest moja siostra na drugiej sali. Tam są dwa latki i jeden latek.
Tak. A tutaj jest właśnie grupa, jedna mała taka, jeszcze żłobkowo-przedszkolna, dwulatków, ale cicho, bo śpią. Ciii. A teraz wchodzimy na najważniejsze piętro, czyli piętro tych moich tutaj aktorów, czyli piętro kogo?
Starszaków.
I no, kto tam ma, powiedz, co powie?
I moja. I średniaków i malucha.
Kogo tam jest grupa? Mów do kamery, no.
Starszaków.
I tutaj właśnie jest nasza trzecia kondygnacja, czyli najbardziej
Ostatnia finale na taka i będziemy kończyć.
ostatnia taka finalna kondygnacja, najbliższa mojemu sercu, ponieważ mam tutaj swoją córkę Nataszkę, ostatni rok, także ubolewam, nie wiem co to będzie, jak ona odejdzie, bo w przedszkolu wychowałam wszystkie swoje dzieci. Moja najstarsza córka Zuzanna ma lat 16, syn lat 12 i Nataszka lat 6. Nie wiem, teraz będę chyba czekała tylko na wnuki, ale to jeszcze nie tak wcześnie, za 10 lat. I wtedy będę z powrotem moją ulubioną kondygnacją. Będzie wiesz, będzie jaka kondygnacja? Żłobkowa, bo tam będą moje wnuczki, tak? To jest grupa najbliższa mojemu sercu. Tak? Siadajcie już, dziewczyny. Dzisiaj, że jest Dzień Myszki Miki, proszę bardzo, mamy kalki i przez kalkę każdy odrysowuje. Najpierw były zajęcia dydaktyczne wynikające z podstawy programowej, były one robione do południa. Teraz są zajęcia wynikające z naszej dodatkowej aktywności twórczej, czyli Dzień Myszki Miki. Zaczynamy pracą plastyczną na kalce. Przedszkole jest bardzo dobrze wyposażone, nie brakuje w naszym przedszkolu niczego. Kalek, nożyczek, klei, to czego nam potrzeba do danych zajęć plastycznych, do naszych pomysłów jest realizowane i zamawiane.
Teraz idziemy do sali średniaków, czyli mojej, pięciolatków i czterolatków. I zapraszam do sali.
I my tu mamy wszystko. Wszystko, co trzeba, mamy zajęcia, mamy czas na zabawę, mamy zabawki, mamy stoliki do jedzenia, mamy krzesła, mamy półki.
A teraz znajdujemy się na tej trzeciej kondygnacji. Na każdej kondygnacji są stroje do judo, bo dzieci mają judo, dziewczynki mają też judo, mają jogę, mają tańce, mają balet, czyli aktywności fizycznej u nas jest tyle. Zapraszam do grupy trzylatków. Bardzo dobrze. I tu mamy grupę trzylatków, proszę bardzo. Kolejną panią myszkę Miki, Bogusię. I po prostu artystyczny nieład. Dzieci w zabawie. Tak to wygląda. Tak? Sala pięknie wyposażona jak każda. Jest i gwiazda Nela. Tak? Nela. Jest Nela, trzylatek. I cała reszta wspaniałej ekipy trzylatków. Ale jaki piękny widok, proszę zobaczyć, mamy na nasz plac zabaw. Cały teren należy do nas. Tak on wygląda tutaj. Wielki, piękny las, drewniane domki, wigwamy, trampoliny, zjeżdżalnie, kurtyny wodne, no i mnóstwo, mnóstwo piachu. 2000 metrów kwadratowych placu zabaw przedszkola Mały Europejczyk. I tędy właśnie zmierzamy do wspaniałego lasu, który ma 2000 metrów kwadratowych. I dzieci tutaj szaleją od wiosny do jesieni. Całe dnie spędzamy na dworzu. Jak wychodzimy na dwór o godzinie 14, to do 19. Bo ciekawostka, nasze przedszkole jest czynne od 6:30 do 19, czyli dla osób zapracowanych, które potrzebują bardzo dużo opieki. Zapraszam serdecznie. Przedszkolny plac zabaw jest bardzo dobrze wyposażony, kreatywnie, bo dzieci najbardziej sami lubią wymyślać zabawę, więc są pięki, są namioty, są domki, są konary, a to jest nasz ten domek drewniany, w którym dzieci spędzają mnóstwo czasu, a latem, uwaga, można zostawiać dzieci w przedszkolu Mały Europejczyk na noc i rozkładamy tutaj namioty. Część dzieci śpi w namiotach, a część dzieci nocuje w naszym drewnianym domku. Jest nasza nocka pod gołym niebem. Tutaj na tym drzewie montujemy ekran, wyświetlamy Króla Lwa. Tutaj leżymy w śpiworach. Także przedszkole Mały Europejczyk to jest dla takich, którzy chcą, żeby ich dzieci przeżyły niesamowitą przygodę, a my naprawdę ją im gwarantujemy. Także zapraszam serdecznie. A tutaj znajduje się sala zajęć indywidualnych do języka angielskiego, ponieważ w przedszkolu każdego dnia każde dziecko ma indywidualnie język angielski. Zapraszamy.
Sala jest duża, ładna, przestronna, tak? Dzieci tutaj się uczą, siadają, przychodzi pani, bierze każdego dzieciaczka w pojedynkę albo małe pięcioosobowe grupy i każdego dnia jest prowadzony język angielski. A teraz idziemy na bal, na naszą salę balowo-taneczną. Zapraszam. Znajdujemy się właśnie na naszej sali kinowej przedszkola Mały Europejczyk. Dzisiejszego dnia zamieniła się ona w co?
Myszka Mini.
W salę do Myszki Miki. W przedszkolu mamy rzutnik, prawdziwy taki z kina, rzutnik wartości 40 tysięcy złotych, dźwięk Dolby Surround, wspaniały ekran po to, żeby służył nam naszym atrakcjom, zabawom i co?
I kula.
Co mamy?
Kula imprezowa.
Jaka to jest kula?
Imprezowa.
To jest kula imprezowa, służy do balów, do zabaw, do festynów, do właśnie takich dni jak dzisiaj, czyli Dzień Walta Disneya. Zaczniemy go krótką ekranizacją tego, skąd powstała myszka Miki. Tak, będzie to 10-minutowy króciutki film. Potem się świetnie zabawimy, potańczymy, będą gry, konkursy, zabawy, a później już w nagrodę puścimy dłuższometrażowy film, 30-minutowy. I tak zakończymy dzisiejszy wspaniały dzień Myszki Miki. Także jeżeli ktoś szuka niesłychanej przygody dla swojego przedszkolaka, żłobkowicza, dla dzieciaczka od 8 miesiąca życia do 6 roku życia, chce mieć połączoną zabawę z edukacją, to jesteśmy dowodem na to, że można, że w jednym miesiącu przedszkole może zrobić tyle, co wiele przedszkoli nie jest w stanie zrobić w ciągu 12 miesięcy w roku.
Ja odejdę od pani, to będę płakał w szkole, aż pomaluję, jakby kartka byłaby mokra, moja karta pracy, ale będę płakał aż do całej mokrej kartki. Tak mi będzie smutno bez pani.
I co tu więcej powiedzieć? I wiecie już, dlaczego ja kocham tą pracę? To nie było ustawione.
To nie było specjalnie nagrane. Dlatego tak kocham tą pracę, bo dzieci są najbardziej szczere, wdzięczne. O, tak?
Kiedy będę musiał chodzić do szkoły, to będę chodził zamiast do szkoły, to do tego przedszkola.
I to jest najlepsza, moi drodzy Państwo, reklama przedszkola. Czy wasze dzieci też tak mówią? Jeżeli ktoś chce, żeby jego dziecko miało też nie, żeby miało takie wspaniałe wspomnienia, to zapraszam do naszego przedszkola.
Ja tu zostaję na zawsze, nawet kiedy będzie wolna.
I uwierzcie Państwo, dlatego wiele absolwentów przedszkola, które chodzą do pierwszej, drugiej klasy, dalej przychodzą, odwiedzają nas w dni wolne od szkoły. Kiedy szkoły były zamknięte, rodzice przyprowadzali popołudniami dzieci do nas, spędzają czas na wakacjach, przychodzą na nasze nocne imprezy, na pidżama party. Nawet nasi absolwenci, którzy mają po 11-12 lat, do tej pory przychodzą do nas na nocki nasze i szaleją. Czyli jak bardzo mocno byli związani z naszym przedszkolem, z moją kadrą nauczycielską, że chce im się przyjść. Myślę, że drugiego takiego przedszkola na rynku elbląskim to po prostu nie ma.